Jeśli potrzebujesz szybkich, tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam do linku w opisie futcoins kropka p l. What's up, kosmici, z tej strony Kapitan Alien i mój tata.
Siema, witam serdecznie. Dzisiaj postanowiliśmy, że będzie nasz to pierwszy mecz. Mój to jest pierwszy mecz na konsoli.
Na konsoli.
Jeszcze w to nie grałem. Pierwszy raz w życiu dotknę. Już dotknąłem. <laughs> No i gramy. Ale najważniejsze, co sobie ustaliliśmy. Przegrany wpłaca sto funtów na dom dziecka. Na dom dziecka, który będzie wskazany przez was. Przysyłajcie nam adresy, a my losowo z tych domów dziecka wybierzemy ten jeden i wyślemy pieniądze. Ale żeby nie było jeszcze tak nudno, to postanowiliśmy, żeby w trakcie meczu było troszeczkę urozmaicone i zrobimy co?
No niestety, dla mnie niestety, albo dla mojego taty niestety, Tabasco Challenge, więc żebyście mieli i zabawę, i żeby było coś e, też z tego, prawda, odcinka e, sensowniejszego, no to mamy dwie rzeczy. Okej, ładnie, już tutaj szaleję!
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Czy coś z tego wyjdzie?
Gdzie jest?
O! Co? Co, przepraszam, gdzie ja faulowałem?
Paulo? <laughs> No, dziękuję, że powiedziałeś przepraszam. Dzie- dziękuję. <laughs>
Tu niedobrze, okej, trzeba teraz pilnować, trzeba pilnować, chłopcy, pilnujemy, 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 pilnujemy go. Ładnie, ładnie skasowany!
Aj, faulu... Powiedz, że faulowałeś. No jak to nie faulowałeś?
Skasowany, synek! Leżeć, leżeć, leżeć.
Musiał powiem, prawda? Ale lipa.
Okej, okej, o, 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 o. Dobra, jest, ładnie.
Ale.
I do przodu, i tutaj pyk, i klepeczka, i tam, tak jest, i lecimy, alien!
Ale to wcale nie było ładne.
Jest!
Kurde, już nie ma, dobra.
Co? Co? No nie, serio, po prostu to jest już, yy, to są jakieś jaja. Gdzie ja tam sfaulowałem? Gdzie? A co mi zale... I teraz co? Zepsuję? Nie zepsuję? Bo ładnie to zrobię uderzenie! A, się rzuca jak długi wyciąga.
O. Przepraszam, że się nie odzywałem, ale byłem tak skupiony na grze, że Jezu.
Ajaj. Mm, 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 mm. Gramy, gramy, przepychamy. Oj, niebezpiecznie, niebezpieczeństwo. M- bardzo duże niebezpieczeństwo. Dlaczego? O, nie, byłby spalony, kochany.
Aaaa! Spalony!
Nie!
I...
Nie!
Jest! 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 Tam, tam, tam. King na koniku! Tam, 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 tam. Heja!
Ah.
FIFA jest chyba ustawiona pode mnie. Mm. And dyry, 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 bam, bam, bam. To teraz masz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jedna zaległa. Sześć. Proszę, to teraz jak to nie jest śmieszne, tylko czy wytrzymasz do końca meczu, żeby do kibelka nie polecieć?
Dam radę. Po, myślę, że... Myślę, że po może być ciężko. O! A! Dobra, gramy! Chyba co?
Zabra...
Oj, za lekko, za lekko, nie. Jest! Co? Co? No jak? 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 Pytam się jak? Jak? I tam, świetnie.
Nie tak.
I uderz to! I siadaj! I bo! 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 Jest! Jest! I lecimy od razu! Co?
Karol.
Co?
Tak mi przykro.
Dlaczego? Co? No chyba sobie jaja rob... Nie! Ej! Nie. Odejdź, zostaw mnie, zostaw mnie.
Oh my gosh!
To przynajmniej dla do, za, na dobre chęci, no weź. Za to, że...
Wziąłem.
Super, super. Dobra, wypuszczenie. Ładne dośrodkowanie. O, do kogo? Wow! Wow! Dlaczego to nie wpadło? To by był najpiękniejszy gol na świecie, to powinno wpaść. No tutaj świetnie. Teraz jedno przejście, drugie przejście. Może strzał! Ale go wyciągnął, no po raz kolejny.
Co tu się dzieje? Ale teraz musiałeś coś przystawić, bo inaczej by ci tak dobrze nie szło.
Ah. Nic nie przestawiałem. Kurde, ale mi się tam wystawiał ziomek, pięknie. I tam, dobrze, i tam, dobrze! Dobrze! Dobrze, no niedobrze, no kto, gdzie? A!
Ale obrona.
No gdzie są chłopcy moi, no? Halo!
Koniec. La la, la la, la la, la la, la la la. No i teraz słuchajcie, powtórzę to, ponieważ Karol uważał inaczej, ale powtórzę to, co mówiłem w ostatnim challenge'u. Kto jest najlepszy? Tata jest najlepszy. A i dziękuję bardzo, bo tym wszystkim, którzy kibicowali właśnie tacie Aliena, czyli mnie, bo czytałem w, <clears throat> pod filmikami wasze teksty i wiele osób pisało, że sorry Karol, kibicuje mnie. No a już nawet wiem dlaczego, bo co? <laughs> Bo tata jest najlepszy. <laughs> La la. <laughs>
<laughs> Śmieszne.
Dzięki.
Dzięki. E, słuchajcie, nie zapomnijcie oczywiście napisać w komentarzach. O Jezu, no serio. Nie zapomnijcie napisać w komentarzu e, domu dziecka, tato.
Full łyżeczka.
Nie zapominajmy o tym.
Wiem. Oczywiście.
Wy dajecie nam znać, komu mamy wpłacić i my oczywiście to zrobimy. My się teraz z wami żegnamy tym jakże full łyżeczką. Serio full łyżeczką?
Full łyżeczka.
Ale to może być już naprawdę... Ja tego nie łykam, pierniczę. Nie łykam tego.
Weź
Ile tu jest kro... Starczy!
za trzydzieści. Teraz sraczka murowana.
Ale nowa FIFA mi się podoba, kurde, nareszcie nikt nie wygrywa szybkim biegiem.
A. O.
Okej.
O Jezu.
Okej.
A!
A!
Widzisz to?
<laughs> Widzę, oko ci tak na bok wychodzi.
A! Ale pali! Okej, to już nie jedźmy.
Nie pieko usta cały czas, a tylko wziąłem trzy, to na pewno.
O, nie, nie.
I tego nie zrobię.
A, nie mogę.
Chcesz jeszcze?
Pierniczę. Nie, nie, nie. Trzymajcie się, dziękuję <laughs> za oglądanie.
Hmm.
Do następnego, papa.